Na chwilę? Państwo są fryzjerami?
Tak.
I jak na, par- na targach się Państwu podoba, co najbardziej przykuwa uwagę?
No przede wszystkim same targi są bardzo interesujące. E, To jest coś, co nam e, daje mobilizację do pracy, daje nam e, wszystkim inspirację.
Inspiruje pewnie też. A pokazy najba- najbardziej inspirują?
Nie tylko, spostrzeżenia również głów fryzjerów, bo to jest bardzo ciekawe. Każdy fryzjer obserwuje również drugiego.
Mhm. Ja mam takie pytanie do pana. Czy zauważył pan tutaj gdzieś internet jako medium i narzędzie do pracy dla, fryzjer, dla fryzjerów?
No jest to przede wszystkim internet jest bardzo ciekawą rzeczą i praca fryzjera teraz w obecnym czasie jest e, więcej rozwinięta przez internet. E, jeśli chodzi o same media, o to, co się dzieje w świecie, o, e, o przekazywanie zdjęć, informacji, jest to na pewno bardzo ciekawe.
Pan się jakoś promuje w internecie jako fryzjer?
Ja mam, ja mam swoją stronę internetową, również jesteśmy na Facebooku e, jako moje salony fryzjerskie.
Mhm. I co pan na Facebooku pokazuje?
Pokazuję moje kolekcje, moje zdjęcia, e, to, co przedstawiam, to, co mogę zaproponować moim klientom.
A wykorzystuje pan internet jako narzędzie sprzedaży swoich ofert?
Poniekąd też, e, dlatego że moi klienci są oczywiście mobilni, jak w dzisiejszych czasach, e, i no, każdy jest zainteresowany czymś nowym, co może zobaczyć przede wszystkim, jak również usłyszeć ode mnie.
Dobrze, ja dziękuję bardzo panu i jeszcze na koniec dodam, że jestem tutaj z portalu e, urodo kropka p l, gdzie właśnie można pozyskiwać klientów przez internet, tak jak, także zapraszam na stoisko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Woo!